Dzień dobry Państwu, nazywam się Remigiusz Lemke i witam na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. Wczoraj S and P ponownie zyskiwał na wartości, tym razem ponad półtora procenta. Jeszcze lepiej radził sobie technologiczny Nasdaq sto, który wzrósł o ponad sto procent, głównie za sprawą bardzo silnych wzrostów obserwowanych na Amazonie, Apple i Microsoftie. Spora część aprecjacji napędzana była nadziejami na pakiet pomocowy. Niestety, podobnie jak w poprzednich dniach, ostatecznie dalej nie doszło do porozumienia pomiędzy demokratami a republikanami. Znajduje to również odzwierciedlenie w dzisiejszych notowaniach indeksów w Europie. Dax traci na wartości około cztery dziesiąte procent, a nasz rodzimy rynek spada około jednego procenta. Najjaśniejszym punktem dzisiejszej sesji na naszym rynku ponownie jest Allegro, które po wzroście o ponad sześćdziesiąt procent wczoraj, dziś drożeje o dodatkowe osiem procent i handlowane jest w okolicach siedemdziesięciu pięciu złotych. Przejdźmy teraz do rynków zagranicznych. Na początek Walt Disney, który wczoraj poinformował, że zrestrukturyzuje swoją działalność w zakresie mediów i rozrywki, aby przyspieszyć rozwój Disney Plus i innych usług przesyłania strumieniowego, ponieważ konsumenci coraz bardziej skłaniają się do tej formy oglądania treści. W ramach reorganizacji Disney oddzieli rozwój i produkcję programów od dystrybucji, aby lepiej opo- odpowiadać na potrzeby konsumentów. Posunięcie to nastąpiło kilka dni po tym, jak inwestor aktywista Daniel Lepp z funduszu hedgingowego Third Point wezwał Disneya do rezygnacji z wypłaty dywidendy i podwojenia inwestycji programowych w streaming, co ma umożliwić wyprzedzenie Netflixa pod względem liczby subskrybentów w ciągu kilku lat. Sam dyrektor generalny Disneya w wywiadzie dla C N B C powiedział, że firma planuje zwiększyć budżet inwestycyjny na nowe treści, ale nie dał jednoznacznej odpowiedzi odnośnie obniżenia dywidendy, aby sfinansować tę strategię. Walt Disney głównie jest znany ze swoich filmów oraz parków rozrywki. Uruchomił usługę przesyłania strumieniowego Disney Plus w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Popularność serwisu prowadzonego przez Disneya przebiła oczekiwania firmy. Łącznie ze wszystkich serwisów, czyli Disney Plus, Hulu Plus, sportowy E S P N Plus, korzysta ponad sto milionów użytkowników. Dla porównania serwis Netflix ma ponad sto dziewięćdziesiąt trzy miliony subskrybentów, jednak aby osiągnąć taką skalę, spółka potrzebowała aż trzynastu lat. Disney zapowiedział również specjalne wydarzenie na dziesiątego grudnia, podczas którego przedstawi więcej szczegółów odnośnie nowej strategii i posunięć z nią związanych. Informacje zostały przyjęte optymistycznie przez rynek. W notowaniach przedsesyjnych kurs Disneya drożeje o ponad pięć procent, co powoduje, że teoretycznie powinien się otworzyć w okolicach stu trzydziestu dolarów.
Rozkład rekomendacji również może napawać pewnym optymizmem. Na trzydzieści jeden rekomendacji aż dwadzieścia rekomendacji kupna, tylko jeden analityk widzi słabe perspektywy dla spółki. Przejdźmy teraz do Johnson and Johnson, który poinformował wczoraj, że tymczasowo wstrzymał badania kliniczne nad szczepionką przeciw COVID dziewiętnaście z powodu niewyjaśnionej choroby u jednego z uczestników, opóźniając jednocześnie jeden z najważniejszych programów badań w celu powstrzymania globalnej pandemii. Choroba uczestnika jest analizowana i oceniana przez niezależną komisję monitorującą, a także przez lekarzy do spraw klinicznych Johnson and Johnson. Firma zaznaczyła, że tego typu wydarzenia, czyli wstrzymania badań, są rzeczą normalną. We wrześniu na podobny krok zdecydowała się AstraZeneca, która wstrzymała badania nad szczepionką opracowaną wspólnie z Uniwersytetem Oksfordzkim z powodu niewyjaśnionej choroby uczestnika badań z Wielkiej Brytanii. Badania zostały wznowione w Wielkiej Brytanii, Brazylii, R P A i Indiach, natomiast jeszcze czekają na wznowienie w U S A. Johnson and Johnson jest jednym z liderów wyścigu o stworzenie skutecznej szczepionki. Ponadto firma zadeklarowała możliwość dostarczenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku około miliarda dawek. To, co wyróżnia szczepionkę Johnson and Johnson od jego konkurentów, to fakt, że najprawdopodobniej wy-, będzie wymagała jednego zastrzyku, a nie dwóch dawek, tak jak w przypadku innych szczepionek. Ponadto dziś przed sesją Johnson and Johnson opublikował swoje wyniki. Spółka po raz drugi podwyższyła swoją całoroczną prognozę zysku na dwa tysiące dwudziesty rok, ponieważ silny popyt na leczenie raka i choroby korona w dużej mierze zrównoważył negatywny wpływ pandemii COVID na firmę. W trzecim kwartale sprzedaż wzrosła do ponad dwudziestu jeden miliardów i była lepsza od oczekiwań analityków. Podobnie sprawa ma się z zyskiem, który podwoił się względem, e, ubiegłego roku i wyniósł trzy i pół miliarda, a także był lepszy od tego, czego spodziewali się analitycy. Mimo to w notowaniach przedsesyjnych kurs Johnson and Johnson spada około półtora procenta. I na zakończenie Amazon. Dziś rozpoczyna się Amazon Prime Day, czyli jeden z najważniejszych okresów sprzedażowych w U S A. W czasie czterdziestu ośmiu godzin Amazon udostępnia wybrane produkty i usługi w wyjątkowych cenach dla subskrybentów konta Prime. Zwyczajowo Prime Day odbywał się w lipcu, który jest martwym okresem dla rynku detalicznego, ale z uwagi na wyzwania, jakie stawia przed firmą pandemia, spółka zdecydowała się go przesunąć na październik. Idąc śladem lidera, podobne promocje wprowadzili główni konkurenci, tacy jak Walmart i, i Target. Sprzedaż online może okazać się krytyczna dla detalistów, ponieważ pandemia najprawdopodobniej powstrzyma typowe tłumy w sklepach po święcie Dziękczynienia w U S A.
Amazon po raz pierwszy organizuje analogiczne wydarzenie w Turcji i w Brazylii. Na wczorajszej sesji kurs Amazon wzrósł o blisko pięć procent i jest bliski zaatakowania historycznych szczytów mieszczących się w okolicach trzech i pół tysiąca punktów. Wzrost ceny akcji obrazuje wiarę inwestorów w spółkę. Podobnie sprawa ma się z analitykami fundamentalnymi. Na pięćdziesiąt sześć rekomendacji, aż pięćdziesiąt trzy to rekomendacje kupna, tylko jeden analityk widzi złe, źle perspektywy spółki. Potencjał zmiany nie jest już może aż tak jednoznaczny, ponieważ po tak silnych wzrostach teoretyczna różnica między konsensusem rynkowym a wczorajszym zamknięciem wynosi zaledwie osiem procent. Natomiast jeżeli dane sprzedażowe z dzisiaj i jutra byłyby pozytywne, pozytywnie by zaskoczyły, no to można się spodziewać pewnej rewizji w górę. Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowałem. Na koniec proszę zapoznać się z treścią informacji prawnej, a na kolejny film zapraszam już jutro.